W Słowie Bożym, które rozważamy, zawsze znajduje się teologia i antropologia. Teologia dlatego, że Słowo Boże zawsze mówi o Bogu, i antropologia cały czas Słowo Boże pokazuje mi, jaki ja jestem. Przekazuje bardzo dużo informacji na temat człowieka. Tak naprawdę to nie jest tak, że my czytamy Pismo Święte, tylko Pismo Święte czyta nam nasze życie. Spróbujmy więc zobaczyć, co mówi o Bogu i co mówi o nas Ewangelia z piątej niedzieli Wielkiego Postu. Zatrzymajmy się, wydaje się, na słowach kluczowych tego fragmentu. Brzmią one tak. Jeśli ziarno pszenicy wrzucone w ziemię nie obumrze, pozostanie tam samo. Jeśli zaś obumrze, przynosi obfity plon. Ten, kto kocha swoje życie, traci je. Ten zaś, kto nie przecenia swojego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Chciałbym, żeby obrazem tych słów, tych kluczowych słów tego fragmentu Ewangelii według świętego Jana był ten żywy kwiat, który będzie nam towarzyszył w czasie tych rozważań. Zanim ten kwiat się pojawił, było jakieś ziarenko, które wpadło w ziemię. To ziarno obumarło i w wyniku obumierania dało życie czemuś nowemu. Jak rozumieć te słowa kluczowe? Kiedy one zostały tutaj przez Jezusa wypowiedziane? W jakim kontekście Jezus to mówi? Otóż przenieśmy się do Jerozolimy. To jest po uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Zaczynają do Niego przychodzić także greckojęzyczni Żydzi i podpytują apostołów Filipa i Andrzeja, że chcą zobaczyć Jezusa. Oni to przekazują Jezusowi, że są osoby, które Go chcą zobaczyć. Myślę, że to jest pragnienie każdego z nas, że chcemy zobaczyć Jezusa. I co Jezus robi? Nie wychodzi do nich w postaci fizycznej, nie pokazuje im się, im nie mówi, to ja jestem, patrzcie tutaj na mnie. Wypowiada te słowa, które można by powiedzieć są słowami kluczowymi dla tego fragmentu. Do czego nas zapraszają? Jeżeli chcemy rzeczywiście zobaczyć Jezusa, musimy nauczyć się umierać.
Ale w jakim sensie umierać? Umierać dla swojego egoizmu, dla swoich wizji, dla swoich niby najlepszych planów. To jest najlepsza droga, żeby zobaczyć Jezusa. Jezus zaprasza nas do umierania. Jeżeli będziemy umierali w takim sensie pozytywnym, to też będziemy się przygotowywali do najpewniejszej rzeczy w naszym życiu, mianowicie do śmierci, wtedy, kiedy po prostu umrzemy i przejdziemy do innego, nowego życia. Moi drodzy, kiedy myślimy o śmierci, to czasami, tak jak w dzisiejszej Ewangelii jest to też zauważone, ogarnia nas po prostu niepokój. Zaczynamy się bać. Śmierć była tematem od dawna, jeszcze przed narodzeniem Chrystusa. W starożytności niekiedy mówili, że filozofia jest medytacją nad śmiercią. W nowożytności niektórzy twierdzili, że każdy człowiek jest bytem ku śmierci. Myślę, że powinny nam zostać w głowie takie słowa, które zmieniają trochę naszą optykę widzenia. My czasami myśląc o osobach, które umarły, myślimy, że oni nie żyją. A tak naprawdę jest odwrotnie. To oni żyją, a my powoli umieramy. Czym prędzej to zrozumiemy, tym lepiej załapiemy sens naszego życia. Przed nami Jezus zawsze stawia jedną alternatywę. Albo będziemy żywym kwiatem, takim, który potrafi umierać i z jego umierania rodzi się coś nowego, albo zostaniemy sztuczną atrapą, nawet ładną z zewnątrz, ale ten kwiat jest sztuczny. On nigdy nie żył i nigdy nie potrafi umierać.